Po jednej stronie ustawiono kobiety, starców i dzieci, a po drugiej stronie mężczyzn zdolnych do marszu. Uformowano ich w szeregu. Na czele kroczyli wysocy wzrostem Hackiel Wichojcher, Jakub Choroszucha, kupiec drzewny oraz jego teść, Mojsze Gar. Za nimi szli klezmerzy. Krawiec Daniel Deutsch, grający na trąbce, Szmelke Sokołowicz, dobosz i Eli Kawka, skrzypek. Oficerowie gestapo kazali im grać pieśń Hatikwa, Nadzieja, a potem zmusili ich do śpiewania razem z nimi piosenki niemieckiej Kiedy płynie żydowska krew, Niemcy wygrywają wojnę. Szereg ciągnął się na przestrzeni kilometra. Nagle rozległ się strzał. To zastrzelono Szmula Babeckiego, starca, który ustał w drodze. Żydzi tykocińscy zostali zamknięci w budynku szkoły w Zawadach. Ciężarówki kierowały się do lasu Łopuchowo, do dołów budzących dreszcze przerażenia. Do tych dołów zostali wrzuceni ludzie. Część z nich żywcem. Niemieccy żołnierze stojący nad dołami kosili ich seriami z karabinów maszynowych. Co dziesięć minut przybywała ciężarówka napełniona ludźmi i co dziesięć minut powtarzał się przerażający spektakl. Do zachodu słońca zabito ponad tysiąc siedemset Żydów. Nazajutrz akcja powtórzyła się. O godzinie drugiej po południu dnia dwudziestego szóstego sierpnia masakra skończyła się.